Dzień dobry kochani i kochane, witam Was serdecznie, zapraszam do nowego filmu. Będzie to piąteczka tygodnia, słuchajcie. E, I tak, piąteczka tygodnia, jeżeli ktoś mnie jeszcze nie zna, to oczywiście witam serdecznie, ale to jest mój format, w którym co tydzień, jeżeli jestem w tych bardziej regularnych tygodniach, co tydzień staram się omówić pięć rzeczy. To mogą być kosmetyki, to mogą być jakieś, nie wiem, filmy, seriale, zapachy i tak dalej, ale jest to pięć rzeczy, które w minionym tygodniu gdzieś tam były w mojej głowie, używałam, były fajne albo niefajne. To nie jest jakby pięć ulubieńców, tylko pięć jakichś takich różnych randomowych rzeczy, które ze mną były. I e, słuchajcie, e, na pewno e, zacznę może sobie od make-upu, żeby to, żeby to zrzucić i potem pójdziemy do, do reszty. Nie mam w tym tygodniu piosenki tygodnia, ale mam dosyć sporo o programach telewizyjnych i zaraz będę o tym mówić. E, ale tak, jeżeli chodzi o make-up, to na pewno Na pewno w czymś, co w ogóle przez ostatnie chyba trzy tygodnie było w mojej głowie, to były lekko brązowawe, takie taupey, jak ja to mówię, lekko martwe usta. I kolor, który idealny był, jest dla moich ust, to jest szminka z Maca, która nazywa się osiemset siedem Truth to be Untold. To jest taki brązowawy kolor z tej serii Maxim, Maximal Sleek Satin Lipsticks. I to jest co, to, co ja mam w tym momencie na ustach. Ona jest mm, trochę bardziej ciepła, niż ja się spodziewałam, że mi będzie się podobać na mnie. Mam z tym bardzo chłodny lip liner w takim odcieniu taupe, ale to jest przepiękna formuła, bardzo ładnie napigmentowana i jest przepięknie właśnie wyważony chłód z ciepłością. Powiedziałabym, że to jest taki neutralny, ciemny, ale nie bardzo ciemny brąz. I piękne jest to, że można sobie ją stopniować. Ona po pierwszym jakby swipe'ie na nałożeniu jest bardzo mocno kryjąca, ale ja lubię sobie ją sobie delikatnie wklepać, rozmazać i jest taki lekko kryjący efekt. Ja też zaznaczam, że mam mocno napigmentowane usta, więc jeżeli Wasze usta i takie bardziej mm, takie różane, napigmentowane, chłodne jakby, jeżeli Wasze usta są bardziej ciepłe albo mniej napigmentowane, no to ten kolor oczywiście będzie na Was wyglądał inaczej. I ja teraz mam dosyć mocną um, fake opaleniznę, <laughs> także też nie ma dużego kontrastu, tak dużego kontrastu między moją twarzą a ustami, bo też nie chciałam takiego bardzo jasnego czegoś, tylko właśnie chciałam czegoś bardziej ciemnego. Także to jest ostatnio szminka mojego życia, a spędziłam w Sephorach, Douglasach, Chanelach i w innych e, bardzo dużo czasu właśnie przeszukując. Miałam akurat takie popołudnie dla siebie, bo właśnie byliśmy w Warszawie. Damian jeszcze kończył nagrywać płytę, kończą jeszcze właściwie, a ja miałam takie popołudnie luzu, ale akurat była brzydka pogoda, więc pojechałam do jakiejś Westfield Arcadia albo innej tej galerii warszawskiej i naprawdę miałam czas na łażenie po sklepach i z bardzo, bardzo wielu produktów, <laughs> setek produktów, które miałam zeswatchowane dosłownie, wybrałam ten jako najbardziej odpowiadający tego, temu, co mi potrzeba, a szminki z Maca nie kupowałam Bardzo, bardzo, bardzo dawno temu i jedyne jakie miałam, to były te formuły matowe. Także tutaj o dziwo szminka z Maka mła. Poza tym coś, co wielbię, a nie chciałam wielbić, to jest bronzer z Yves Saint Laurent. Bardzo długo się wzbraniałam przed jego zakupem, no bo wiecie co, bronzer to bronzer. Po co kupować bronzer za miliony monet? Plusem jego to, że jest bardzo często na różnych wyprzedażach, więc on regularnie kosztuje około trzystu złotych, ale można go wy-, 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 wyrwać już za około dwieście. Od stu dziewięćdziesięciu do dwustu dwudziestu na różnych promocjach, różnych stronach. Na Notino często jest, na Sephorze zawsze się łapie na wyprzedaży, także można go kupić na wyprzedaży. E, to jest jeden z jego plusów. E, <laughs> a oczywiście drugi jest taki, że to jest rewelacyjny produkt. Jakby no wiadomo, opakowanie jest piękne, chociaż ja nie jestem miłośniką tego vibe'u, bo to jest takie za bardzo ruskie dla mnie po prostu. E, ale no wygląda to ładnie. Nie wygląda to kiczowato tak na żywo. No ale przede wszystkim produkt jest przepiękny, bo to jest bronzer, który rzeczywiście ma efekt, efekt blurowania. To znaczy, że jak go nałożymy na twarz, to te pory są wygładzone, przepięknie się bluruje. No naprawdę mm, ostatnio coraz częściej skłaniam się ku temu, iż drogi make-up, drogi, który jest tylko drogi właśnie z tego typu błyszczących, ładnych marek, no to znaczy no wiadomo, że pięćdziesiąt procent jak nie więcej to płacimy za ładne opakowanie, nazwę, potem płacimy za marketing. Tak naprawdę to, co jest w środku, to to jest jakieś dziesięć do dwudziestu procent ceny de facto, nie? Także mam tego pełną świadomość i coraz bardziej sceptycznie patrzę na tego typu po prostu cukiereczki. Niemniej ta formuła jest innowacyjna. To rzeczywiście nie jest po prostu kolejny bronzer tylko w ładnym opakowaniu, ale formuła jest totalnie wyjątkowa. I też mm, długo się z tym borykałam, że swatchowałam ten bronzer i w Sephorach, i w Douglasach, i gdzieś tam, i on na swatchach nie wygląda ciekawie, jakby nie robi tego, co ma robić. Plus strasznie ciężko jest wybrać kolor. Jest tylko pięć kolorów mm, i ja mam dwójkę. To jest to, co mam na policzkach. Mam odrobinę jeszcze różu, o którym zaraz powiem, ale mam, mam dwójkę, ten kolor, który mam tutaj na sobie, słuchajcie. Także e, to jest to i myślę, żeby sobie, sobie jeszcze wziąć czwórkę, która będzie bardziej czerwona. On tu wygląda ciepło, ale nie jest aż tak ciepły na skórze, tak mi się wydaje. Wiem, że dużo osób też ma jedynkę i sobie bardzo chwali. Piękny produkt. Jeżeli jest w Waszym budżecie, to jak najbardziej, a jeżeli wolicie coś tańszego, słuchajcie, to, to jest troszeczkę inna historia, ale przepiękne bronzery ma N Y X, który też bardzo często jest na wyprzedaży. Tyle, że te bronzery są w większości błyszczące, o ile nie wszystkie. Ten odcień All Buttered Up też zero dwa o dziwo jest świetny, ale ma w sobie perłę. Jest naprawdę mięciutki, jest bardzo przyjemny, fajnie pachną. Jeżeli znajdziecie odcień dla siebie w tej, w tej gamie N Y X-owej, to bardzo Wam polecam, tylko że one mają w sobie odrobinę błysku i ten kolor akurat u mnie działa troszeczkę bardziej jak róż, słuchajcie, niż jak bronzer, ale formuła jest rewelacyjna i grzechu warta. A jeżeli macie ochotę, budżet i tak dalej na coś droższego, no to ten bronzer myślę, że Was nie rozczaruje. Jest matowy, można go użyć też jako lekki kontur, nie ma w sobie odrobiny żadnej błysku, glowu, niczego takiego.
Ale też to nie jest tępy mat, to jest taka nowoczesna, naprawdę unikalna formuła. Ja jestem zakochana, a jestem koneserką bronzerów. <laughs> Także ten bronzer, a z zupełnie innej kategorii ten jest też świetny, jakby tylko chcę pokazać równowagę, przeciwwagę. No i jeszcze powiem o tym różu, który mam. Znowu, cały rok pieję o tym bronzerze, różu z Rare Beauty o nazwie Joy, który jest przepięknym tak naprawdę różorozświetlaczem, bo więcej tu jest rozświetlenia niż różu. Przepiękna, lekka formuła, ta znana właśnie z Rare Beauty. No, jest piękny, natomiast no, to jest bardziej rozświetlacz niż, niż róż, nie ma tu dużo pigmentu. I Essence, słuchajcie, wypuściło e, dupe, odpowiednik tego. I tu mam odcień zero dwadzieścia Peachy Breeze. On jest odrobinę inny, bo on jest odrobinę bardziej różowy. Gdzieś w filmie mam porównanie tych róży, to ja podlinkuję ten film, ale formuła jest trochę inna, ale to jest też wypiekana formuła i nie wiem, czy nie jest tak, że ja wolę efekt po Essence na mojej twarzy. Oczywiście wybaczcie, że one są takie pokiereszowane, ale moja Malina, moja dwuletnia córeczka jest na etapie totalnej fascynacji kosmetykami i jak tylko nie patrzę, to wciska w to pędzle, tylko tą złą stroną, <laughs> czyli dzióbkami, paznokcie, maskarą tutaj zajechała ten róż, także dlatego moje kosmetyki są zmaltretowane. Chcę powiedzieć o tym, Catrice, przepiękny odpowiednik, to jest to, co teraz mam na policzkach, dla Rare Beauty, dla tego różu. Naprawdę, naprawdę top półka, top półka. Nie, jest tam oczywiście w dotyku i tak dalej, jest różnica w formułach, natomiast na twarzy szczerze, <laughs> szczerze, nie, no nie, nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem, czy ktoś by się poznał tak naprawdę, naprawdę, przewraca mi się wszystko. Słuchajcie, coś, co kocham i coś, co wielbię i, znaczy kocham, wielbię, coś, co jest moim joblem, czyli włosy. Jak widzicie, przyciemniłam sobie ostatnio włosy, ale jest to wciąż taki bardzo naturalny kolor, blond. I ja mam tendencję do przesady. Ja mam tendencję do dramatyzmu. Ja jestem osobą bardzo kontrastową, z jednej strony lubię to, z drugiej to, wiecie, z jednej strony mam włosy na prawie na jeżyka, z drugiej mam po prostu zacycki po prostu przedłużone. No i taką jestem osobą, lubię różne rzeczy, lubię skrajności, lubię jakiś taki ten. I dlatego często wpadam w to, że jak idzie zima, jesień, to ja przyciemniam włosy, ale bardzo ciemno. I, i już nieraz miałam i bardzo rude, i bardzo ciemne, i tak dalej, i tak dalej. A ja tak naturalnie, naturalnie najlepiej wyglądam, jak nie mam dużego kontrastu między włosami, skórą, make-upem, wszystkim, wszystkim, nie? I im jestem starsza, tym to bardziej jest widoczne, stety, niestety, ale tak jest. W każdym razie oczywiście przyszła jesień, ja zapragnęłam te włosy odrobinę przyciemnić i tym razem poszłam po rozum do głowy i nie zrobiłam tego na brązowo, na czerwono, na różowo, na żaden inny kolor, tylko poszłam w taki bardzo ładny, natura-, naturalny kolor i to sobie sama tonowałam w domu I to była Wella Color Touch osiem trzydzieści osiem z tonerem jeden kropka dziewięć, co napiszę poniżej. Natomiast tu jest problem taki, że w zależności od tego, jaki macie wyjściowy kolor włosów i stan Waszych włosów, to ten kolor będzie, wyjdzie u Was całkiem inaczej. Jeżeli macie bardzo jasne włosy, to on wyjdzie bardziej perłowo, bo to jest złoty z perłą. Jeżeli macie bardzo ciepły, no to wyjdzie taki bardziej stonowany, bardzo ładny złoty. Kolor jest przepiękny, bardzo mi się podoba to, co wyszło, ale chcę powiedzieć o tym, że zanim zdecydowałam się na stonowanie, to oczywiście step by step, małe kroczki i coś, co przepięknie ociepla i trochę mm, u-, przyciemnia, ale tak bezpiecznie właśnie kolor włosów, to jest, to są te tonery maski z tej marki Evo. To jest australijska marka, która już od paru ładnych lat jest w Polsce, którą ja bardzo, bardzo lubię. I to jest ich maska o nazwie Beige Clair, czyli jasny beż. Czyli rzeczywiście taki, i ona właśnie taki nadaje odcień włosów, ta, włosom, takiego jasnego beżu. Tak to wygląda tu w opakowaniu. No i rzeczywiście włosy potem wychodzą piękne. Wiem, że teraz bardzo modne są różnego typu toneru, tonery i Only Bio, i wiem, że też różne inne marki wypuszczają tego typu tonery. Ym, kwestia jest taka, no oczywiście skład przede wszystkim, a druga rzecz, wyważenie tych barwników. Te maski z Evo mają bardzo ładny, bardzo bogaty, taki nawilżający, emolientowy skład, mają też oleje w składzie i te kolory rzeczywiście są, e, takie przepiękne. <laughs> Po prostu są bardzo ładnie wyważone i tak dalej. I ja jakby wiem, czego się po nich spodziewać. I kwestia też z tymi tonerami jest taka, że na przykład te mm, różne tańsze tonery, one często mają napisane, że są do iluś myć i tak dalej, i tak dalej. Natomiast przez to, że ten pigment, y, on całkiem inaczej się wżera nasze włosy niż w przypadku farb do włosów, to nie zawsze to jest tak, że one się idealnie wypłukują z włosów, zwłaszcza takich, które są rozjaśnione, zniszczone, gdzieś tam, gdzieś tam zjarane, więc raczej radziłabym uważać i jak już używacie takich różnego typu tonerów i tak dalej, płukanek i tak dalej, i tak dalej, to nie brać czegoś, co jest diametralnie inne od waszego koloru włosów, bo będzie, bo jest ryzyko, że może coś po prostu ciężko się zmywać. Jeżeli macie jasne blond włosy i weźmiecie sobie jakiś toner, właśnie Only Bio, czy jakiś tam inny z tych takich firm, bo teraz dużo, tak jak mówię, firm to, to wypuszcza, i weźmiecie toner, który jest na przykład prawie czarny, jakiś taki ten, to ten kolor nie będzie czarny na, na waszych włosach. Wyjdzie Wam jakaś, e, jakaś, e, jakaś takie błoto, albo wyjdzie jakaś taka szarość, albo zieloność, zależy od też waszego stanu włosów, od pigmentu. Dlatego to nie jest takie wszystko łatwe. Bierzcie kolory, które nie są bardzo oddalone od waszego aktualnego koloru włosów i miejcie pod uwagę na względzie to, że jeżeli macie na przykład wysoko porowate końce, to te końce mogą inaczej Wam się zafarbować niż, nie wiem, Wasz odrost, zwłaszcza jeżeli macie odrost w innym kolorze, to na pewno będzie inny kolor, więc po prostu ostrożnie, bo widzę ogromną dostępność tego typu produktów, co jest absolutnie ekstra super fajne i w ogóle uwielbiam, kocham, tak, eksperymenty są super, ale też wiecie, z głową, bo potem można sobie zrobić małą katastrofę na głowie.
Ja mam problem z tymi tonerami, że ja nie wiem, co mi na tej głowie wyjdzie, te opisy są dla mnie niejasne i tak dalej, i tak dalej. Tu wiem, co się stanie, mam to sprawdzone i wiem, że skład jest bardzo dobry. Są to też kosmetyki trochę droższe, no ale ja, i to też nie jest reguła, że zawsze droższe jest lepsze, natomiast bardzo często te kosmetyki fryzjerskie, takie przeznaczone do salonów, profesjonalne, są po prostu świetne i na moich włosach działają i to jest przykład właśnie tego. Także to jest przepiękna maska, która daje po prostu rewelacyjny kolor. I tak jak mówię, to jest stonowane, ale właściwie identyczny kolor był po tej masce. Tylko wiadomo, że on, taka maska to się będzie szybciej, szybciej zmywać, także chciałam sobie testowo sprawdzić, ale kolor po niej jest przepiękny, taki odżywiony, mua, uwielbiam. Także to jest to. I potem jeszcze chciałam powiedzieć coś o pielęgnacji, Boże, miała być piątka, ale dobra, jeszcze pielęgnacja twarzy. Wróciłam do marki Sesderma i mam olejek, to jest ciekawe bardzo, z serii Retisil. I to jest taki pro-aging oil. Też akurat mi się podoba marketingowo to, że oni nie mówią anti-aging, tylko pro-aging. To tak jakby na podświadomość po prostu lepiej działa. I to jest olejek, słuchajcie, o w sumie bardzo, nie bardzo skomplikowanym składzie, o bardzo prostym składzie chciałam powiedzieć, dosyć eleganckim, prostym składzie. I to jest serum olejowe z retinatem, czyli taką bardziej zaawansowaną, nowoczesną formą retinolu. Bardzo mi się podoba to, to jest, no tak jak mówię, formuła no po prostu olejku, że to jest, rzeczywiście jest olejkowe. Między innymi tam jest olej jojoba, olej dzikiej róży, jest też tokoferol, czyli witamina E i nie jest to jakby bardzo skomplikowany skład, nie mamy pięciuset tysięcy składników, <clears throat> ale jest tutaj, tak jak mówię, inna forma retinolu i są też olejki, czyli mamy działanie retinolu, ale w takiej bardzo subtelnej wersji. Jeżeli jeszcze nie używaliście nigdy retinolu i nie chcecie mieć tego efektu takiego poparzenia po retinolu, czyli tej takiej łuszczącej się skóry, zaczerwienienia, to może być krok dla Was. Jeżeli macie skórę bardzo suchą i lubicie to uczucie nawilżenia olejków, to może być krok dla Was. Jeżeli chcecie na przykład też pobawić się z retinolami, ale nie chce Wam się bawić z tysiącem kroków, żeby to i tak dalej, to może być krok dla Was. Ja z bardzo dużą chęcią i z przyjemnością tego używałam ostatnio i na początku oczywiście tak jak w przypadku retinoli robimy tę fazę wstępną, dwa, trzy razy w tygodniu używamy, najlepiej wieczorem, bo to rzeczywiście jest dosyć tłuste, ale bardzo przyjemne, bardzo delikatne, takie bardzo eleganckie serum olejkowe, że to nie jest po prostu czysty olej, który dajemy na twarz, ani czysty taki retinol, tylko fajna taka entry face, taka mm, wejściowy pierwszy, pierwszy krok, jeżeli chodzi o retinol, który nie jest bardzo, bardzo ostry i w, zwłaszcza fajny dla skór suchych. Jeżeli macie bardzo tłustą skórę i nie lubicie uczucia tłustości na twarzy, to nie dla Was, ale tak jak mówię, tak jak wiecie, mam mieszaną skórę z tendencją do przetłuszczania się i ja akurat na wieczór bardzo lubię czuć to otulenie, pielęgnację, olejki, masełka, jakieś cięższe nawet kremy na twarz i to świetnie sobie u mnie dawało radę.
I to też jest o tyle fajne, że nakłada się ten jeden krok i ma się to uczucie nawilżenia, jest ten anti-aging, jest bardzo fajne działanie. Także to serdecznie Wam polecam. Jest to wyższa półka cenowa, ale naprawdę przepiękny produkt o świetnym składzie. No i Sesderma też ma bardzo po prostu fajne te składy, według mnie są godne, godne zaufania, także ja, ja akurat polecam. E, I słuchajcie, muszę powiedzieć, <laughs> muszę powiedzieć, e, słuchajcie, ostatnio, wczoraj właściwie, tak, miałam taki wolny wieczór, bez dzieci i tak dalej, e, i szukałam czegoś do obejrzenia. Mm, I e, jakby nie, nie śledziłam ostatnio to, co się dzieje, żadnych, nie wiem, dram, nie dram w ogóle. E, I natknęłam się na ten serial, e, gdzie gra Kim Kardashian. Właśnie nawet nie wiedziałam, że ona gra w serialu, tylko właśnie obiły mi się o oczy różne zdjęcia i z premier, i z różnych gali i eventów, że właśnie była Kim Kardashian, była Glenn Close, była Sarah Paulson, Naomi Watts, kilka takich naprawdę aktorek, które bardzo lubię osobiście i właśnie z Kim Kardashian w ogóle, nie wiem, klepiąc ją po pupie, ale w taki przyjacielski oczywiście sposób. No i wiedziałam, że, to, że właśnie to jest ten serial. Włączyłam, nie sprawdzając żadnych recenzji, niczego, niczego. Obejrzałam, obejrzałam cztery odcinki. Pierwsze co, od razu, po prostu pierwsze co, od razu czuję się Ryana Murphy'ego. Ryan Murphy to jest reżyser American Horror Stories, taki typowy monsterów teraz, no tych wszystkich takich popularnych rzeczy, ale to, to jest ten taki jego typowy, taki typowy sznyt. Ja nie potrafię tego, on ma swój styl. Jak ja coś włączam od niego, nawet nieświadomie, bo to nie wiedziałam, że jest jego, to ja od razu wiedziałam, że to jest po prostu od niego i, i koniec. I on takie coś w sobie ma, coś, coś, co jest taką lekką <clears throat> dawką teatralności, może takiego mm, kiczu, ale takiego świadomego, ma coś takiego, on tam zawsze coś takiego daje do tej swojej produkcji. I tutaj był tego przepiękny przykład i powiem Wam, że ja się świetnie przy tym ubawiłam. Przepiękne ubrania, przepiękne make-upy, nie mogę oderwać cały czas wzroku od make-upów Kim Kardashian, po prostu no super ciuchy, tak jak mówię, no przepiękne kobiety, wspaniałe wnętrza, luksus, przepych i to wszystko z taką nutką, takim mrugnięciem okiem, dużo, nie wiem, bardzo mi się podobało, na przykład był odcinek, odcinek z Jessica, z Jessica Simpson i przepraszam Wam, zespamuję, że nie oglądaliście, ale oj, ona tam grała taką, um, no powiedzmy ofiarę trochę operacji plastycznych, e, gdzie tam przesadziła z różnymi tymi, gdzie wiadomo, że w realnym życiu też miała z tym problem i jakby tabloidy jej to wytykały. I super, że uniosła i wzięła taką rolę. Tak samo jest taki, taka scena dyskusji przy stole i tam, tam Glenn Close na przykład o tym, że ona nigdy sobie nie zrobi żadnych operacji i tak dalej, i tak dalej. A Kim wymienia, że miała to, to, że miała te komórki macierzyste, te z krwi, miała pochwę, znaczy nie pochwę, tylko waginę tym obstrzyki, obstrzykiwaną, że miała nawet na łokcie jakieś zabiegi, mówię o tych wszystkich zabiegach i po prostu o tym mówi wprost. I to też mi się bardzo podoba, no bo oczywiście Kardashianki wszystkie też są krytykowane poniekąd za tą ingerencję w swój wygląd, w swoje ciało, w swoje, nie wiem, twarze, wszystko, wszystko, wszystko.
I podoba mi się to, że Kim Kardashian jakby nie ucieka też od tych tematów, tylko no, gra taką postać, którą jest. Jedyny jakby, znaczy nie, to nie jest zarzut, ale wydaje mi się, że Kim Kardashian w dużej części gra też po prostu tam siebie, co nie jest zarzutem. No ona nie jest jakąś wybitną aktorką, ale wydaje mi się, że ona po prostu jest sobą w tej roli poniekąd, więc wypadła dla mnie świetnie. Bo potem czegoś szukałam tam, yy... aha nie, obejrzałam trzy odcinki i potem nie mogłam znaleźć, gdzie to oglądałam. I wbiłam w Google'a, gdzie znaleźć w ogóle ten serial, gdzie, gdzie go obejrzeć. I pierwsze, co to mi wyskoczyło, jakieś takie straszne, co za żenada, dramatyczne, jakieś takie pierwsze, wiecie, hasła, że ten serial został zmiażdżony. Ma dramatyczne oceny, ma dramatyczne recenzje, ludzie jadą, jadą po tej Kim Kardashian, potem, że ten serial jest taki pusty i tak dalej, i tak dalej. Tak jakby, no nie wiem, no może ja nie zrozumiałam zamysłu, albo kry- część krytyków nie zrozumiała zamysłu, ale dla mnie to jest rozrywkowy, zabawny serial z dużym mrugnięciem okiem. Jakby nie porównywałabym do tego do Seksu w Wielkim Mieście, wiecie, jeżeli chodzi o impact kulturowy i tak dalej, i tak dalej. Natomiast z taką samą lekkością to oglądałam. Przyjemnie, lekko, było kilka takich, yy, też nie chcę Wam spamować wszystkiego, ale było kilka takich bardziej drażliwych, ciężkich scen. Yy, natomiast no, całościowo podoba mi się bardzo, nie? Ba- bardzo. Jakby nie wiem, w jaką stronę pójdzie to dalej, gdzie to się potoczy, ale z wielką lekkością, przyjemnością to oglądałam, uśmiałam się po prostu bardzo mocno, niejednokrotnie. Taka rozrywka dla mózgu, ale przyzwoita. <laughs> Przyzwoita, naprawdę. Także nie wiem, dajcie znać, jeżeli już oglądaliście, co o tym sądzicie, ale w- według mnie naprawdę super. I słuchajcie, te sceny z Glenn Close, temat jej męża, wiecie, trochę o, o starzej, starzeniu się i byciu kobietą jednocześnie, seksualność, też u osób trochę starszych, wiecie, dużo takich tematów, które są bardzo może mocno tabu. Rodzicielstwo, macierzyństwo, samotne macierzyństwo, em, potem ta, ten były, były mąż Kim Kardashian, tej Alury, Alura ona ma chyba w serialu na imię. Tu akurat widzę kopię totalnie z tego, wiecie, z tego um, ukochanego od Samanthy Jones z Seksu w Wielkim Mieście. No nie wiem, skąd wzięli takiego samego chłopaka, ale po prostu ten sam typ, nie? Bardzo dobrze mi się to oglądało, bardzo dobrze. Wiadomo, że czasami łopatologiczne, uproszczenia, no nie jest to kino jakby moralnego niepokoju, wiecie, o co chodzi, to to nie jest jakby, y, mogę sobie otworzyć książkę Heideggera i sobie zacząć czytać, ale no nie po to włączam serial z Kim Kardashian, także też miejmy tego świadomość, yy, także nie wiem, wydaje mi się, że może to, że podeszłam do tego bez żadnych oczekiwań, nie czytając zapowiedzi i tego, jak to ma wyglądać, to sprawiło, że mi się to spodobało. Może jak poczytam więcej, co autor miał na myśli, to wtedy <laughs> zmienię zdanie, ale na razie po czwartym odcinku jest super. No warto też powiedzieć, że sprawdziłam, Produkcją zajmuje się między innymi Kris Jenner, czyli mama Kim Kardashian, więc hello, to będzie kardashiansko, kardashiańskie lekko. I firma produkcyjna to jest firma Ryana Murphy'ego, Ryana Murphy'ego, właśnie Kris Jenner i bodajże Hulu, czy twentieth Century, czy coś tam, coś tam. W każdym razie Kris Jenner jest z tym bardzo głęboko ze swoimi rękami. Być może to czuć, ale czy to jest coś złego? Nie sądzę. Dlaczego miałby to być coś złego? No po prostu zrobili sobie serial. Dla mnie jest bardzo fajny. To było to. Pierwszy raz w życiu, pierwszy raz w życiu i pierwszy raz w historii tego kanału, słuchajcie, stanęłam w obronie Kim Kardashian. Także <laughs> aż słońce wyszło. Tak, tak, tak. Yy, także ten, dajcie znać naprawdę, bo, bo jestem ciekawa waszej, waszej opinii. Ja nie czułam, żeby to było jakieś złe. Oglądałam to z przyjemnością i z niecierpliwością czekam na kolejny odcinek. Także to. Bardzo dziękuję za oglądanie. Słońce tutaj rozwala mi całe nagrywki. Mogę sobie podjaśnić. O. Dziękuję za oglądanie. Dziękuję, że jesteście. Udanego weekendu. Aha, mój top to jest mój nowy top z Other Stories w kolorze, który opisałabym żadnym. On nazywa się Mole bodajże i go podlinkuję, bo go kocham. Zwykły t-shirt, ale jest najlepszym t-shirtem po prostu na świecie i jest moją idealną bazą kolorystyczną do wszystkiego. I idę, bo nic nie widać w tym słońcu. Pa!